Oficjalnie Fernando Santos nie jest już trenerem reprezentacji Polski. Kto zostanie następcą Portugalczyka? Adam Nawałka nie powiedział nie. Paul Pogba miał przyznać się władzom Juventusu do stosowania dopingu, a to najpewniej oznacza koniec profesjonalnej kariery francuskiego pomocnika. Czerwone Diabły zainteresowane gwiazdą Napoli. Chorwacja kolejny pojedynek rozegra przy pustych trybunach. Łukasz Skorupski powraca do treningów, a reprezentacja Polski do lat dwudziestu jeden nie zawodzi. Siemano, ja jestem Mateusz, a to są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Na dole w komentarzu dajcie znać, kto waszym zdaniem będzie nowym trenerem biało-czerwonych. Ciekawych propozycji na pewno będzie wiele. Pamiętajcie o tym, aby do nas dołączyć i subskrybować kanał. Dzięki temu nic was nie ominie. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. W końcu oficjalnie mamy to. Fernando Santos nie jest już trenerem reprezentacji Polski. Wczoraj podpisano rozwiązanie umowy za porozumieniem stron.
Trener Fernando Santos pisał dokumenty rozwiązujące za porozumieniem stron jego umowę. To rozwiązanie dotyczy również wszystkich pozostałych członków sztabu.
Czy jesteśmy tym zaskoczeni? No w zupełności nie. Było to wiadome już wczoraj po informacjach podawanych przez portal Meczyki i Tomasza Włodarczyka, a także przez W P Sportowe Fakty. W zasadzie to tego mogliśmy się spodziewać po pojedynku z Albanią i wypowiedzi portugalskiego trenera, który zaznaczył, że nie ma zamiaru podawać się do dymisji ani dziś, ani jutro. Informacje podawane przez media są takie, że Fernando Santos nie chciał odejść. Wierzył i przekonywał zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej, aby dać mu kolejną szansę, że awansuje na Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale jak widać, to tej wiary w P Z P N-ie chyba za wiele nie było. Taką wypowiedź byłego już trenera możemy przeczytać na stronie łączy nas piłka kropka p l. Chociaż kończymy naszą współpracę, jestem wdzięczny za to, że prowadziłem polską reprezentację i życzę wszystkiego najlepszego Polsce i jej mieszkańcom, którzy tak dobrze mnie przyjęli, kiedy tu mieszkałem. P Z P N zapewnia, że w tym momencie wybór nowego trenera jest sprawą priorytetową.
W aktualnej sytuacji poszukiwanie nowego selekcjonera i wybór nowego selekcjonera to priorytet.
To oczywista kwestia, którą należy załatwić jak najszybciej, a to z tego powodu, że w październiku kolejne zgrupowanie i kolejne spotkania eliminacyjne do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dość mocno na kanale sportowym wypowiedział się Tomasz Smokowski, który zaznaczył, że za te niepowodzenia odpowiada nie tylko trener, ale i Robert Lewandowski. Wracając do reprezentacji, to kto waszym zdaniem może ją objąć? Typy skierowane są tylko i wyłącznie na polskiego trenera. Praktycznie nie znalazłem ani jednej wypowiedzi kogokolwiek, kto twierdził, że P Z P N postawi na zagranicznego trenera. W roli faworytów wymieniany jest między innymi Adam Nawałka, który prowadził naszą reprezentację z niemałymi sukcesami. Sportowe fakty podają, że nie chciał on komentować całej sprawy, ale dalej kieruje się zasadą, że reprezentacji po prostu się nie odmawia.
Osobiście nie uważam jednak, że zostanie ogłoszony powrót Adama Nawałki. W stosunku do jego osoby panuje taka aura pozytywnej energii, no i pamiętnego Euro dwa tysiące szesnaście. Nie wierzę, że przyjście innego trenera dużo zmieni w naszej reprezentacji. I tak Adam Nawałka, podpisując ewentualną umowę, wyda na siebie wyrok i będzie kolejnym trenerem, który tym razem opuści naszą kadrę, ale w złej sławie. Mam jednak szczerą nadzieję, że jeżeli to faktycznie Adam Nawałka poprowadzi biało-czerwonych, to moje słowa będą w stu procentach nietrafione i nasza reprezentacja odzyska dawny blask. Inni trenerzy mogący objąć posadę trenera to między innymi Michał Probierz, który obecnie prowadzi kadrę U dwadzieścia jeden, a także Maciej Skorża czy Michał Papszun, czyli były trener Rakowa Częstochowa. Media podają, że nowego trenera poznamy najpóźniej do dwudziestego września.
Realny termin to przyszły tydzień, w przyszłym tygodniu dwudziestego września będzie obradował Zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Wracając do byłego już trenera, to prezes P Z P N Cezary Kulesza pożegnał go bardzo lakonicznym wpisem. Dziękuję trenerowi Fernando Santosowi i członkom jego sztabu za pracę z reprezentacją Polski. Podsumowując, to Portugalczyk poprowadził biało-czerwonych w sześciu pojedynkach, trzy razy wygrał i tyle samo razy przegrał. Nie zmienia to faktu, że nie jest najgorszym trenerem, jeżeli weźmiemy pod uwagę punkty na pojedynek, a specjalną grafikę przygotowały meczyki. Gorzej od Portugalczyka wypada między innymi Waldemar Fornalik, Zbigniew Boniek oraz Czesław Michniewicz. Czerwone Diabły kryzys zamierzają leczyć kolejnym graczem, który na światowych boiskach jeszcze za wiele nie osiągnął. Na oku mają mieć Kvaratskhelia z Napoli, który poprzedni sezon miał bardzo udany, ale ten obecny jest już raczej dramatyczny. W poprzednim sezonie zaliczył czternaście asyst i zdobył dwanaście goli, a co warte podkreślenia, to był to jego pierwszy sezon na włoskich boiskach. Kryzys formy nadszedł jednak w końcówce poprzednich rozgrywek, ponieważ Gruzin nie pokonał bramkarza rywali od dziewiętnastego marca tego roku. W tym momencie jest wyceniany na około osiemdziesiąt pięć milionów euro. Chorwacja zagra z Turcją przy pustych trybunach. Jest to efekt zachowania ich kibiców podczas meczu z Łotwą ósmego września. Na trybunach pojawiły się transparenty wychwalające jutę rewolucyjną, czyli chorwacki ruch ultranacjonalistyczny z czasów drugiej wojny światowej. To mniej więcej tak, jakby kibice podczas meczu reprezentacji Niemiec wychwalali pewnego austriackiego malarza. Tydzień, dokładnie tyle pauzował Łukasz Skorupski, co idealnie wpasowało się w przerwę reprezentacyjną. Nieoficjalnie mówi się, że kontuzja była spowodowana niedawną wypowiedzią Roberta Lewandowskiego, który w wywiadzie z Mateuszem Święcickim powiedział, że Łukasz mówił nieprawdę w sprawie afery premiowej. Czy to jest prawda? Osobiście myślę i mam taką nadzieję, że nie. W każdym razie polski bramkarz będzie do dyspozycji trenera na kolejny pojedynek z Weroną. Główna reprezentacja Polski zawodzi, ale tego nie możemy powiedzieć o młodzieżówce. Kadra U dwadzieścia jeden wygrała drugi mecz eliminacyjny do Euro. Po wygranej nad Kosowem trzy do zera, tym razem skromniej, bo jeden do zera, pokonali Estonię. Podopieczni Michała Probierza po dwóch meczach mają komplet punktów i zero straconych goli, a kolejne spotkanie już w październiku. Wtedy ponownie zagramy z reprezentacją Estonii.
W poprzednich materiałach nie szczędziłem krytyki pod adresem Manchester United. Pomimo tego, że jestem ich kibicem od siódmego roku życia, to mam po prostu dość tego, co wyprawiają ludzie odpowiedzialni za ten klub. Jak marnują pieniądze na praktycznie nic niewartych piłkarzy, to tak w ostatnich dwóch latach udało się podjąć jedną i to zaskakująco bardzo dobrą decyzję. Mianowicie nie przedłużono umowy z Paulem Pogbą, a on na zasadach wolnego transferu zasilił szeregi Juventusu. Po tym, gdy praktycznie cały poprzedni sezon nie grał z powodu kontuzji, wiedziałem, że to była dobra decyzja, ale teraz, gdy go przyłapano na dopingu, stało się jasne, że to była decyzja po prostu wyśmienita. W tym momencie Francuz został zawieszony tymczasowo przez włoską agencję dopingową, ponieważ po meczu z Udinese otrzymał pozytywny wynik testu. Czekamy na wynik testu przeprowadzonego z próbki B. Jeśli okaże się, że i tam znajdują się metabolity testosteronu pochodzenia nieendogennego, zawieszenie może być liczone w latach, maksymalnie na cztery, a tym samym praktycznie całkowicie zakończyć przygodę francuskiego pomocnika z piłką nożną, przynajmniej na tym profesjonalnym poziomie. Juve w tym momencie ma prawo zawiesić go dyscyplinarnie, ale na razie tego nie uczyniono. Co więcej, to potwierdzenie pozytywnego wyniku z próbki B pozwoli klubowym władzom rozwiązać umowę z winy zawodnika i on nie będzie miał możliwości odwołania się od tej decyzji. Media, a także włoska agencja informacyjna ANSA podają, że prawdopodobnie przyjmował nieświadomie testosteron w maściach, ale na razie te informacje potwierdzone nie są. Środowisko zawodnika zapowiada odwołanie się od tej decyzji, ale na razie czekają na wynik próbki B. Natomiast dziennik Sky Sport Italia podaje, że Paul Pogba w rozmowie z władzami Juventusu miał przyznać się do przyjmowania zakazanej substancji. A dzisiaj mamy klub od Konrada, który podesłał mi drużynę Bazalt Sulików. Jak się dowiedziałem, jest to ekipa, która powraca po siedmiu latach i swoją przygodę rozpoczyna na nowo w klasie B. Na razie rozegrali dwa spotkania i pierwszy z nich przegrali, a w drugim meczu zremisowali wynikiem po cztery z drużyną Łask Pisarzowice. W tym momencie zajmują ósmą pozycję w tabeli, a kolejne spotkanie rozegrają z drużyną Łużyce Lubań. Mecz ten jest zaplanowany na siedemnastego września na godzinę jedenastą. Dzięki Konrad za podesłanie mi twojego lokalnego klubu. Życzę wam powodzenia w kolejnych pojedynkach, a was zachęcam do wysyłania waszych lokalnych drużyn do mnie na Instagrama landriyt. Link macie oczywiście na dole w opisie. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!